Chciałem Wam przedstawić wabik niemieckiej firmy Hubertus, który służy do wabienia dzików oraz danieli byków. Jeśli chodzi o wabienie dzików, możemy zastosować dwie metody. Wabienie dzików na uprawach, czyli odgłos żerujących dzików, oraz wabienie dzików w trakcie pory godowej dzików, czyli huczki, odgłosy takich przeganiających się dzików. Jeśli chodzi o budowę samego wabika, składa się on z dwóch części. Tutaj mamy drewnianą część, w której znajduje się membrana, z której wydobywa się dźwięk. Natomiast karbowana rura służy jako taki element do modulacji, do nadawania odpowiedniego tonu. Jeśli chodzi o wabienie dzików na uprawach, chodzi szczególnie tutaj w tej metodzie o to, żeby dziki wyciągnąć na otwartą przestrzeń, tam gdzie będziemy w stanie je rozpoznać i gdzie będziemy mogli dokonać pozyskania danej sztuki. Wabimy bardzo delikatnie, są to dźwięki takich żerujących dzików. Druga metoda, czyli odgłosy dzików w trakcie okresu godowego, czyli huczki. To są takie odgłosy dzików przeganiających się z takimi kwiknięciami oraz bardzo podobne do tej pierwszej metody, czyli takie dzicze odgłosy typowe. Wabik ten, jak na początku wspomniałem, służy również do wabienia danieli i byków w okresie bekowiska, czyli pory godowej danieli. Wabienie samo polega również na wdmuchiwaniu powietrza w tą drewnianą część, natomiast troszeczkę inaczej niż w przypadku wabienia dzików modulujemy dźwięki, trzymając dłoń na końcu tej karbowanej rury. Daszbur.